Witajcie w WLC.pl, lepsza strona Włocławka, strefa komfortu. Jest z nami Kasia Baranowska.
Dzień dobry. <laughs>
Witam. Zacznijmy może od razu od tego, że przywiozłaś do nas z Rybnika 4 medale Mistrzostw Polski OCR, 2 srebrne, 2 złote i wywalczyłaś je na 3 km, 12 km, 2 złoty na 12 km w sztafecie i drugi złoty na 100 metrów w sprincie z przeszkodami OCR.
Tak jest. Tak jest.
Gdybyś mogła opowiedzieć o poszczególnych dystansach.
<laughs> Pokrótce opowiadając, to w sobotę, czyli w pierwszy dzień mistrzostw zaczęłam, bo to zazwyczaj jest tak, że trójka rozpoczyna Mistrzostwa Polski. Zaczęłam właśnie od biegu na 3 km z przeszkodami, który okazał się dystansem 4,5. Ale to <laughs> już po prostu wina organizatora tutaj chciał po prostu jak najwięcej przeszkód postawić na trasie i żeby ten odcinek biegowy jednak się pomiędzy tymi przeszkodami pojawił, to ten dystans trzeba było nieco wydłużyć. Po tym dystansie 4,5 <laughs> przyszedł czas na eliminacyjne tory na 100 metrów, ponieważ i w sobotę, i w niedzielę można było startować i spróbować się dostać dalej, czyli do półfinałów, do których dostawało się 8 najlepszych mężczyzn i 8 najlepszych kobiet z najlepszymi czasami na niedzielne półfinały właśnie.
Mhm.
No i jeszcze tego samego dnia <laughs> wyszło tak, że biegłam sztafetę z moimi kolegami z drużyny, w sumie z chłopakiem.
I wszystko w sobotę.
Wszystko w sobotę tak wyszło.
Wszystko w sobotę.
<laughs> Sztafetę z moim chłopakiem i z moim przyjacielem z drużyny, gdzie wygraliśmy o 2 sekundy z inną drużyną złoty medal.
Mhm. I powiedz, w jakiej odległości są przeszkody? Ile było przeszkód, jakie to są odległości? I może opisz pokrótce, jakie to są rodzaje przeszkód.
Jeśli chodzi o biegi z przeszkodami właśnie, to głównie teraz na ten moment dominują już przeszkody głównie na ręce, czyli takie właśnie przeszkody wiszące. Tutaj na dystansie sprint są to takie troszeczkę łatwiejsze, bym powiedziała, przeszkody, ponieważ ten dystans ma być przede wszystkim dynamiczny i tak ma się go przyjemnie obserwować, więc tam nie może być ciężkich zawiesi, które się ciężko pokonuje, a na dystansie 3 i 12 jest tych przeszkód technicznych o wiele więcej, czyli takich o wiele cięższych, większych, dłuższych kombosów. No kobiety wiadomo, mają troszeczkę ułatwione, ale tylko troszeczkę.
Mhm.
<laughs>
Rozumiem. Okej. 12 kilometrów. Ile tam jest przeszkód?
40.
40. To było 20, tak?
40. Tak. Na tym dystansie krótszym było o połowę mniej tych przeszkód. Na 12 kilometrach było 40, no i dodatkową przeszkodą na pewno był deszcz.
Mhm. I wszystko jest na płaskiej powierzchni, czy tam są góry? Czy wszystko, mówię tak jak mówię, bardziej na płaskim?
W Rybniku akurat te mistrzostwa charakteryzowały się tym, że było dość płasko, szczerze przyznam. Na tych poprzednich mistrzostwach Polski tych górek było troszeczkę więcej, ale na pewno nie był to bieg górski, więc tutaj było stanowczo bardzo, bardzo płasko.
Mhm.
Tylko przeszkody.
Mistrzostwa były właściwie niecałe 2 tygodnie temu, tak? Około 2 tygodni temu.
Dokładnie tak.
Czyli to jest świeża sprawa. A powiedz proszę, jak w ogóle zaczęła się twoja przygoda? Czy zaczynałaś właśnie od biegania parę lat temu na stadionie, czy biegi jakieś przełajowe, asfalt, biegi uliczne i skąd właśnie OCR się wziął?
Ja w sumie zaczęłam na boisku z chłopakami, bo od tego się zaczęło. Grałam w piłkę nożną. No wiadomo, też bardzo lubiłam chodzić po drzewach, po tego typu rzeczach.
Mhm.
Potem pojawiła się piłka nożna w moim życiu. Zaczęłam grać w Liderze, bo to wtedy był jeszcze właśnie zespół kobiecej piłki, to był Lider. Grałam 1,5 roku i tutaj, kiedy klub zamknęli, to ja już od dość dłuższego czasu byłam zamawiana przez panią Agnieszkę Nowakowską, żeby dołączyć do Wektry, w której aktualnie pracuję.
Mhm.
No i stało się tak, że dołączyłam do tej Wektry. No tam spędziłam około 9 miesięcy. No niestety kontuzja spowodowała, że jakby skończyłam tę dość krótką karierę i do sportu wróciłam dopiero na studiach.
Mhm. I to był już od razu OCR, czy?
Nie, nie, nie. Najpierw była piłka nożna, znowu próbowałam grać w piłkę, potem miałam rok przerwy, no i zaczęłam trenować na siłowni crossfit. I crossfit, który się okazał świetną bazą do biegów z przeszkodami.
A, czyli crossfit, od crossfitu.
No, pierwszy bieg spróbowałam z koleżanką, potem już startowałam w Runmageddonie w kategorii Elite, gdzie pierwszy raz pobiegłam.
Mhm.
Nie wiedziałam, co to zupełnie jest, do czego służą te wszystkie zabawki, na których się wiesza, było ich o wiele mniej niż jest aktualnie. No i udało mi się ten bieg ukończyć w tej kategorii i całkowicie się zakochałam.
Czyli od razu od początku wskoczyłaś na ten najwyższy poziom, tak?
No, jakoś <laughs> tak wyszło.
Nie wiedziałaś, że tak będzie? Nie znałaś swoich możliwości?
<laughs> Tak, no nie spodziewałam się na pewno i tam dość, przy tym pierwszym biegu dość biegowo się dobrze trzymałam i tam pamiętam, że jedna dziewczyna się była w szoku, że właśnie, Boże, jak ty szybko biegniesz pomiędzy tymi przeszkodami, że rzadko się zdarza, żeby jakaś kobieta tak robiła. No i po tym Runmageddonie taką zimę dość ciężko przepracowałam. No i zaczęłam startować już w tych biegach z przeszkodami tak bardziej na poważnie.
Mhm. I kiedy pojawiły się pierwsze sukcesy?
Chyba we Wrocławiu.
Od razu? W Wrocławiu?
<laughs> No, we Wrocławiu był taki Runmageddon, pojechałam, tak, we Wrocławiu. I wtedy to jeszcze były takie czasy, że mało kobiet kończyło w ogóle w tej kategorii elit. I my ukończyłyśmy we dwie z taką Gosią. Ona była pierwsza. Ja półtorej godziny stałam 20 metrów przed metą, żeby pokonać tak zwany multirig, bo nie mogłam zrobić tego z pomocą innych, tylko musiałam zrobić to sama, jeśli chciałam ukończyć ten dystans tą opaską elit. I wtedy pamiętam, że stałam półtorej godziny.
Półtorej godziny przed przeszkodą jedną?
Tak, tak. Żeby ją pokonać, żeby tą opaskę zdobyć i żeby...
Ale już wtedy wiedziałaś, że jesteście tylko we dwie, tak?
Tak, bo wiem, że wiedziałam, że...
I czas nie miał znaczenia, tylko sam fakt pokonania przeszkody.
Tak, tak, wiedziałam, że inne dziewczyny utknęły dalej za mną jeszcze na ściance skośnej. I tam z kilkoma walczyłyśmy na tym multiringu i w końcu było tak, że chyba zostałam jedyna, która walczyła na tym polu bitwy. I po półtorej godzinie <laughs> udało mi się ten multiring pokonać, bo ja wtedy jeszcze nie miałam techniki. Miałam siłę, która jest niezastąpiona w tych biegach z przeszkodami, ale nie miałam w ogóle techniki.
ich pokonywania, niestety.
Mhm. Czy patrząc na to, jak te zawody, jak ta dyscyplina wygląda, powiedziałabyś, że teraz jest większy boom na to, czy był wcześniej, czy jak z popularnością tego? To jest na pewno rozwojowe, ale...
No na pewno taki, tak wydaje mi się, że ostatni boom to właśnie był 2 lata temu, taki największy, największy, że bardzo dużo ludzi startowało.
Mhm.
Teraz to, co obserwuję, na pewno większy boom na elitę, czyli na to, że coraz więcej osób z tej kategorii open przychodzi do tej elity i próbuje już te przeszkody pokonywać całkowicie samemu.
<laughs> To tak skojarzyłem się tak jak z siłownią, że największy boom jest w styczniu i lutym, a później i we wrześniu
<laughs> Tak. <laughs> Jeszcze we wrześniu. Jeszcze we wrześniu też mam teraz gorący okres, jest wrzesień i jeszcze we wrześniu też jest taki bardziej gorący okres, ale no tutaj coraz więcej osób podejmuje tą pałeczkę.
Czyli została elita i elita.
Tak, i ta elita coraz mocniej się rozwija, coraz prężniej.
Mhm.
No i taki boom teraz na pewno jest na elitę, a przede wszystkim na kobiety, których było bardzo, bardzo mało kiedyś, a teraz jest ich coraz więcej.
No właśnie, kobiecy sport jest w ogóle bardzo, w ogóle słabo rozwinięty moim zdaniem w Polsce i wiele dyscyplin jeszcze ma dużo do zaoferowania kobietom i naprawdę mogą tam szukać po prostu swojego rozwoju. Powiedz mi, rozmawialiśmy wcześniej o tym, że OCR ma szansę właściwie wystąpić na igrzyskach za parę lat. Może tam w 28 czy 32, ale jednak są takie plany, może 40.
Może 40. <laughs>
I mówiłaś, że to jednak wymaga takiego ujednolicenia wszystkiego.
Tak, standaryzacji.
I dlaczego?
Standaryzacji, no bo nie ma co się oszukiwać, jeśli chodzi o sporty olimpijskie, to one mają pewne reguły i pewne zasady. Nie wiem, tak jak jest to na przykład, nie wiem, w przypadku dystansu 100 metrów, no to zawsze się startuje z bloku, zawsze jest taka sama ilość metrów do przebiegnięcia. No a tak jak mówię, na tych mistrzostwach, na tych imprezach nawet na świecie czy w Europie zdarza się bardzo często to obsunięcie, jeśli chodzi o ilość metrów pokonanych czy ilość kilometrów. No, naszym zdaniem tutaj największą szansę ma właśnie ten sprint.
Sprint na 100 metrów.
Tak, sprint na 100 metrów jest to najbardziej dynamiczna jakby forma pokonywania tych przeszkód. Najbardziej fajnie się to obserwuje, największym zainteresowaniem się to też cieszyło na Mistrzostwach Polski. No i mamy nadzieję, że właśnie za te 15-20 lat któryś z tych właśnie biegów okaże się tym sportem, znaczy tą dyscypliną, która trafi na tą olimpiadę. Już nie będę sama zawodniczką, ale mam nadzieję, że kogoś... <laughs>
Może będziesz zaproszona jako właśnie weteran do drużyny.
Jako masters,
<laughs> Masters.
będę startować jako masters.
Tak, Masters to mnie czeka za jakiś czas, a nie ciebie, także Do twojego mastersa to jeszcze pewnie tam z 12 lat.
<laughs> No, ale to raczej wiemy, że to jest bardzo długi czas, zanim jakikolwiek sport w ogóle ma szansę na to, żeby się dostać na tą olimpiadę. My na to bardzo mocno liczymy, no bo bardzo mocno się to rozwija. Ninja Warrior to wszystko.
Ale na przykład jazda na BMX-ie ostatnio <laughs> zadebiutowała na igrzyskach i to też na jakimś sprincie, tak?
No właśnie, tak. No jazda na BMX-ie i jeszcze jakiś taki sport, który, tylko nie pamiętam, bo wiem, że dwa sporty doszły teraz.
Bardzo.
Surfing może też?
Być może.
Tak, jakiś z tych sportów takich właśnie, no troszeczkę innych. No już się udało, żeby na tą olimpiadę wszedł, więc patrząc na tempo rozwoju, tak, tak.
Tyle, że to też musi być popularność na całym świecie. Musi bardzo dużo krajów to, kilkadziesiąt krajów to uprawiać. No wiemy, jaki jest właśnie problem z żużlem.
No tutaj totalnie, no.
Polska i kraje skandynawskie, Stany i tak dalej, ale kilkanaście krajów jednak to jest za mało, żeby wystąpić. Mówiłaś o mediach. Czy twoim zdaniem popularność w ogóle biegania i twojego celu jako jednej z dyscyplin biegania jest wystarczająca w Polsce? Bo właśnie wielu, wielu naszych czołowych lekkoatletów narzeka, że jednak z tego są przede wszystkim za małe pieniądze, które łączą się, po prostu wynikają z zbyt małej popularności i oglądalności tego sportu i wszystkich lekkoatletycznych dyscyplin w Polsce i na świecie.
No.
Jak ty to widzisz?
No na pewno taki, <clears throat> nie ma co się oszukiwać. No taki bieg, no nie jest sportem dynamicznym, w sensie te dłuższe dystanse, no bo o wiele przyjemniej się ogląda te krótkie biegi, jak ludzie ze sobą rywalizują, znaczy jak zawodnicy ze sobą rywalizują. I wydaje mi się, że po prostu brakuje takich trochę emocji w tym, w tych dłuższych dystansach.
Czyli musi się dziać, żeby to było, musi być atrakcyjne i
Tak, musi się, no tak jak na meczu piłki nożnej, no dlaczego to się cieszy taką popularnością?
tak, zawsze przegrywamy w większości, ale wszyscy to oglądają, tak?
Chociaż nie jestem, tak, nie jestem za tym. Wszyscy to oglądają, bo cały czas coś się dzieje, ta piłka wędruje z jednego pola na drugie. Tutaj jest szansa, że ktoś trafi tego gola. No a tutaj w biegach niestety no jest tak, że o wiele, znaczy nie ujmując piłkarzom, ale bardzo dużo pracy też lekkoatleci wkładają w to, w ten wysiłek, w to, żeby te kilka setnych sekundy urwać, no bo to jest bardzo często ułamek sekundy nawet, żeby urwać i tam albo zdobyć ten rekord, albo stanąć na tym podium.
Mhm.
I bardzo dużo pracy jest w to wkładane, tylko nie jest to takie widowiskowe. No. To jest ten największy problem, powiedzmy.
I właśnie ten wysiłek na najwyższym poziomie tak naprawdę wydaje się taki lekki i zupełnie bezproblemowy, ale to jest zupełnie inaczej, żeby do
No. Mm. No, no, no. Ludzie zawsze widzą tylko wierzchołek.
takiej formy dojść.
Mm.
Chciałem Cię też zapytać o <clears throat> takie coś, co się nazywa Ninja Warrior.
Tak.
<laughs>
<laughs> No więc Ninja Warrior na pewno.
Co to jest, kiedy to będzie, kiedy Cię zobaczymy, jak Ci się podobało i opowiedz troszkę o tym.
<laughs> No to mnie zobaczymy 6 października w drugim sezonie. W trzecim sezonie prawdopodobnie w marcu.
No tutaj nie mogę zdradzić, jak mi poszło, ale przyznam szczerze, że jeśli chodzi o Ninja Warrior, to jest to podobny wysiłek do tego, którego doświadczam na zawodach, a nawet powiedziałabym, że lżejszy, bo zawsze
Mhm. Znasz te przeszkody, czy tam są inne zupełnie?
są większe, ale jeśli chodzi o zawiesie i o sposób ich pokonania, to jest to wszystko to samo, tylko tam dochodzi czynnik zwany stresem, jednym podejściem do przeszkody, tym, że nie można tych przeszkód testować w żaden sposób, czyli nawet ich nie możemy dotknąć przed startem, tylko pokazuje nam tester.
Nie możecie żadnych prób zrobić na tej przeszkodzie?
Nie, nie. My mamy tylko pokazywane przez testera, tak jak on pokazuje, sugerowane przez niego sposoby pokonywania tej przeszkody. I tylko w ten sposób możemy sobie zaobserwować i mniej więcej ustalić w głowie, co chcemy na tym torze zrobić. I to jest na pewno jedną z bardziej stresujących rzeczy.
Mhm.
<laughs>
A próbowałeś swoich sił, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, w biegach górskich i od razu tutaj właśnie moje pytanie o biegi górskie, o na przykład plany na
Tak. W schodach. <laughs>
biegi po schodach, tak jak właśnie Piotrek Łobodziński, nasz mistrz świata, jeździ po świecie i zalicza wszystkie wieżowce.
Tak, kiedyś rozmawiałam nawet z Piotrkiem. <laughs>
<clears throat> Widzisz siebie w czymś takim, czy na razie nie masz takich planów?
Dla mnie musi się coś dziać na trasie, więc tak jak biegi górskie, tam w dwóch chyba brałam udział, tak? Tak mi się wydaje, na jednym nawet z sukcesem ukończyłam. No Spartany też są biegami górskimi, które odbywają się w całej Europie, tu w Czechach, czy na Słowacji, czy tutaj w okolicznych górach.
Mhm.
Więc ja jakby nie patrzeć, w tych biegach górskich brałam udział, tylko dla mnie musi się zawsze coś dziać. Ja nie.
Runmageddony w błocie też są, tak? Atrakcyjne dla ciebie.
No tak, też są, ale no szczerze przyznam, że dla mnie taki sam zwykły bieg to jest za mało. No, ja muszę mieć jakiś przerywnik zawsze, musi być ta przeszkoda, musi być ta górka, nawet na tych biegach górskich są fajne zresztą te widoki. No ale przeszkody to jest moje życie i nie mogłabym na przykład, nie wiem, przebiec półmaratonu bez przeszkód. Z przeszkodami tak, przebiegłam kilka razy nawet, ale...
<laughs> Czyli tutaj sugerujesz właśnie Polskiemu Związkowi Lekkiej Atletyki, żeby oprócz dystansu 3 km z przeszkodami wprowadził, wiesz, półmaraton z przeszkodami na przykład.
<laughs> Przeszkodami, tak. Ja brałam już kilka razy udział w takim półmaratonie, z sukcesami zresztą, ale na taki zwykły start bym się nie zdecydowała, naprawdę.
Po prostu jest dla ciebie, mówiąc szczerze, zbyt nudny, tak?
No tak szczerze przyznam, że tak.
Szczerze mówiąc, tak, okej.
No. <laughs>
Opowiedz o swoich planach, gdzie cię możemy zobaczyć. Z tego co wiem właśnie, to już w ten weekend też startujecie.
Tak, tak. Teraz w tym roku, w ten weekend mamy zawody na Ninja Series, to jest organizowane przez takie Ospro, takie miejsce treningowe. I ono się będzie odbywać na targach tych międzynarodowych w Warszawie właśnie. No to fajnie też będzie pozwalać na to, żeby tę dyscyplinę pokazać temu światowi fitness przede wszystkim, no bo nie wszyscy też orientują się, że takie biegi ninja istnieją. A my się staramy jako zawodnicy jak najmocniej ten sport popularyzować, bo to jest zabawa przede wszystkim. I mimo, że wielu zawodników nie ma takiej chętki jakby na medale i na jakieś wyniki, to robi to z czystej zabawy. No i o to w tym sporcie przede wszystkim chodzi, więc tutaj na tym FIBE liczę na wysokie miejsce na pewno, ale liczę też właśnie na to, że Pokażemy to środowisko z jak najlepszej strony jako zawodnicy.
Mhm. Mhm. Czy ty jesteś, widać właśnie, że jesteś bardzo drobna, szczupła, masz świetną sylwetkę, czy jesteś na jakiejś odżywce, na jakiejś specjalnej diecie?
Nie.
Nic takiego nie stosujesz, tak?
Nie, <laughs> nie, nie.
<laughs> Czyli <coughs> pizzę, kebaby, wszystkie fast foody możesz. Nie no, nie możesz,
Nie, nie pozwolę nie się nie wypowiadać w tym temacie, ale po prostu trochę praca nie <laughs> pozwala mi. Nie, no to jest najgorsza wymówka, jaka może być, ale generalnie ilość po prostu pracy w ostatnim czasie spowodowała, że trochę ten aspekt zaniedbałam. Ale teraz zaczynam współpracę z jednym z lepszych dietetyków mi znanych i na pewno to wprowadzę na dobre tory w końcu.
ale apelujemy oczywiście, żeby nie zaczynać od diety, tylko od sportu, od wysiłku i to jest największa recepta.
<laughs> Tak, tak, ruch przede wszystkim. Ruch, ruch, ruch.
Ja jeszcze na zakończenie jeszcze raz pokażę, z tym, że Twoja uwaga jest taka, że to są tylko zastępcze medale.
Zastępcze medale, tak, tak.
Tak wyglądają medale za OCR, za bieg z przeszkodami na 3,12, sztafeta 12 i sprint na 100 metrów z Mistrzostw Polski, które odbyły się 2 tygodnie temu. Wszystkie są własnością Kasi Baranowskiej,
<laughs>
naszej ninży z Włocławka. Dziękujemy bardzo za przybycie, gratulujemy w ogóle wszystkich sukcesów i zawsze będziemy Cię chętnie gościć. I pamiętaj oczywiście, że wszystko, co robisz, zawdzięczasz sobie jak prawdziwy wojownik.
I rodzinie, i przyjaciołom, i chłopakowi.
Rodzina, tak jak mówiłaś, rodzina i wsparcie to jest ważne.
<laughs> Tak.
Bardzo dużo macie kibiców na trasie?
Zależy od zawodnika, to szczerze przyznam, od drużyny, bo ja mam wspaniałą drużynę z Podhala. I my bardzo, jeśli chodzi o wsparcie na trasie, to my się bardzo mocno w tym uzupełniamy. Ale no rodzice i brat, siostra i babcia i tutaj siostry obie w sumie. No jeżdżą też ze mną na każde praktycznie zawody i chłopak tak samo, mimo że sam już teraz mniej startuje. I praktycznie na każdych zawodach się pojawiają jako ci kibice. I to jest taka siła i motywacja wewnętrzna, żeby jeszcze tą poprzeczkę wyżej postawić. No bo wiadomo, jestem też człowiekiem i czasami lubię sobie odpuścić. A jednak jak oni tam są, to w sercu tak trochę rośnie ta chęć posiągnięcia jeszcze więcej.
I to daje motywację.
Tak, daje motywację.
No. Mi też daje bardzo dużo motywacji, jak właśnie wiem, że mogę pobiec nie tylko dla siebie, ale że ktoś mnie wspiera i na mnie liczy.
No. Tak, tak. Wszystko wiadomo siedzi w głowie i to jest zależne ode mnie, ale dobrze mieć takie wsparcie.
Głowa jest najważniejsza, jeśli chodzi o sport.
Dokładnie. A nad tym dużo pracy. <laughs>
Ty lubisz dużo pracować, także <laughs> widzimy efekty. Dziękujemy jeszcze raz. Lepsza strona Włocławka, program Strefa Komfortu, Kasia Baranowska, która pokazuje, że bez wychodzenia z tej strefy komfortu nie ma po prostu efektów i zachęcam wszystkich do brania przykładu. Życzę wszystkim miłego dnia. Dzięki bardzo.
Ja wzajemnie. <laughs>